Hej, miłośnicy nauki! Wyobraźcie sobie gwiazdę wirującą tak szybko, że mogłaby rozerwać samą przestrzeń. Co jeśli te kosmiczne tornada, pulsary i kwazary to nie tylko cuda wszechświata, ale także zagrożenia, które mogłyby wymazać naszą galaktykę z kosmicznej mapy? Czy stoimy na krawędzi galaktycznej katastrofy? Witamy w kosmicznych innowacjach. Pulsary. Kosmiczne wiry chaosu pulsary to pozostałości po wybuchach supernowych, neutronowe giganty wirujące setki razy na sekundę. W 2024 roku polscy astronomowie z obserwatorium w Toruniu odkryli pulsar w Drodze Mlecznej, emitujący promieniowanie na tyle silne, że zakłócało sygnały radiowe na Ziemi. Ich wiązki energii są jak kosmiczne lasery. Co by się stało, gdyby jeden z nich skierował się na nas? Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda sugerują, że pulsary mogą destabilizować orbity w swoich układach. Czy taki wirujący potwór mógłby pewnego dnia zaburzyć równowagę naszej galaktyki? Pytanie do Was. Gdyby Ziemia znalazła się na celowniku pulsara, czy mamy technologię, aby się obronić? Kwazary, energetyczne potwory. Kwazary to nie gwiazdy, ale supermasywne czarne dziury w centrach galaktyk, pożerające materię i wyrzucające strumienie energii miliardy razy jaśniejsze niż Słońce. Według artykułu z 2023 roku w Astrophysical Journal, kwazar może zatrzymać procesy gwiazdotwórcze w promieniu milionów lat świetlnych. Najbliższy nam kwazar, oddalony o 600 milionów lat świetlnych, wydaje się bezpieczny, ale co gdyby taki obiekt uaktywnił się w przeszłości Drogi Mlecznej? Eksperci z NASA spekulują, że historyczne kwazary mogły ukształtować naszą galaktykę bardziej niż nam się wydaje. Intrygująca myśl, czy wśród gwiazd wokół nas wciąż kryją się ślady kosmicznych tornad? Przyszłość pod znakiem zapytania. Pulsary i kwazary to nie tylko ciekawostki. To mega projekty natury, które mogą wpłynąć na przyszłe technologie. Naukowcy z MIT pracują nad symulacjami tego, jak promieniowanie pulsarów mogłoby zasilać futurystyczne napędy kosmiczne. Tymczasem energia kwazarów inspiruje badania nad odnawialnymi źródłami energii, ale jest haczyk, jeśli jeden z tych obiektów znajdzie się zbyt blisko, jego moc może obrócić w pył nasze marzenia o kolonizacji kosmosu. Czy ludzkość jest gotowa na taki scenariusz? A teraz niespodzianka. Co jeśli wirujące gwiazdy już piszą koniec naszej galaktyki? Pulsary i kwazary to dowód na to, że wszechświat jest miejscem pełnym cudów i niebezpieczeństw. Chcesz wiedzieć więcej o przyszłych technologiach, kosmicznych zagrożeniach i projektach, które zmienią świat? Subskrybuj Kosmiczne Innowacje i kliknij dzwoneczek. Jest jeszcze wiele tajemnic do odkrycia. Zostańcie ciekawi, a do zobaczenia w następnym filmie.